Ale najwięcej się y, życia traci, kiedy się biega ogólnie. Yy, czy ży, życia, yy, jedzenia.
Nie życie, tylko... Tak. No bo ci się to...
Znaczy, że jest się głodnym, jak się biega, to jest się bardziej głodnym, no szybciej się to traci.
A tutaj te metalowe te są?
Pręty? Tak.
W tej wersji? A jak to trzeba... Jak się je robi?
To jest żelaza. Pamiętasz, jak się robi te y, półszklane te ze szkła?
No.
To tak samo, tylko że żelazo tam dajesz. I też szesnaście ci wychodzi.
To fajnie, bo byśmy ogrodzili wtedy ten. Nasz...
Ale wiesz, że tak naprawdę to brzydko wygląda, tylko tak to więzień to.
No to zrobimy więzienie.
I... O, ciekawe, kogo tam włożymy.
O to... Nie wiem.
Ciebie.
Nie? Dobra, ja tak... To ja... O, już się noc robi. Ty idź, nie ma ten żadnych owiec koło ciebie?
Mam trzy wełny.
A to weź, ja mam jeszcze dwie.
To jeszcze jedną postaram się poszukać.
Bo ja mam jedną, to weź jeszcze dwie, żeby dla mnie. Te dwa łóżka zrobimy, będzie można iść spać zaraz.
Dobra. Tylko yy, postaram się, dobra? Tylko nie, bo na razie tu nie widzę ich żadnych.
No.
Widzę dużo kurczaków, jajka, o jajka. I grzyby. Mnóstwo grzybów.
Dobra.
Giń.
Ale w tej nowej wersji to oświetlenie jest genialne, strasznie mi się podoba.
Znaczy noc się postaram.
No. Dobra, ja o, idę po, poszukać. Yy, o, mam ten, jak to się nazywa? To, co z tego wychodzi, cukier.
Eee, trzcinę cukrową.
O, właśnie. Dobra, mam. Zro zrobimy farmę później.
A tam na drugiej wyspie też jest. Na tej wysepce też jest. Ale po co zbierać na razie? Skoro masz jedno, to nie.
Mam trzy. O, ale węgla znalazłem trochę.
No, to trzy. Jak chcesz, to zbierz. Ja tu szukam owiec, co będzie graniczyć się z cudem. Jest!
No bo...
Nie, to szkielet. Nie, szkielet.
Tak, mam trochę... To później wykopię. To ile mam węgla? Trzy.
Gin.
Dobra, zjem sobie, bo już mi się trzęsie.
Ej, wiedziałeś, że jak się trzyma obronę, nie? To odbija to strzały szkieletów?
Tak, nie wiedziałem.
Odbija.
Ja kiedyś zrobiłem obronę i dostawałem w skórę, ale dobra.
Bo on musi trafić w miecz.
Dobra.
Dwie strzały mam.
Jakoś... Ciekawe, jakoś potworów na razie nie ma. Mam nadzieję, że nie wypaplam.
Daniel, musi, y, musimy przetrwać tą pierwszą noc bez łóżek. Ja tylko mam. Bo, tu po prostu pójdziemy do kopalni, bo o to głównie chodzi w pierwszej nocy.
Czy ja jeszcze zobaczę, czy... Jakieś ziarenka. No dobra, no to bez sensu mam ziarenek, jak nie mamy wody. Zostaw te te, niech tutaj będzie na zewnątrz.
Nie, biorę mam.
No to bierz. Mojego workbencha też możesz rozwalić.
Ej, y...
Da. Tu be...
Ej, masz swoje dwa kurczaki jeszcze, bo nie wziąłeś.
To trzeba zaraz kuchnię zrobimy gdzieś.
To ja chcę zrobić, bo mam fajny pomysł.
To zrób kuchnię i tam po prostu zrobimy ze skrzynek lodówki.
Albo jedną lodówkę, bo tutaj ja robię, tu będziemy szli na...
Nie, ja mam pomysł, tak. Yy, a gdzie ma być kuchnia? To ja już zrobię.
Możesz za tym zrobić, bo tutaj będzie wejście do góry.
Nie, tu zrobię.
O, zakopałem się do wyjścia z jaskini.
Super. To się ciesz. Chociaż wiemy, że jest w ogóle tu jakieś wyjście.
O, coś tam... Bo tu...
Dałem ci pochodnie, czy nie?
Mam, mam. Tutaj będzie wejście na samą górę jaskini, nie? Znaczy tej góry. Żebyśmy później zrobili ten most, ale to później. Gdzie ty jesteś? A, tu robisz. Tu będzie taki przedsionek. Nie wiem.
Yy, potem to się z wełny może zrobi.
No weź, odsuń się. Odsuń się, bo ja chcę...
Też chciałem tu schody postawić.
A zrobię jeszcze fajne coś takiego. Bo to jest tak... Cyk i...
I patrz.
O, no to samo, no. <coughs> To się było lepiej.
Może potem y, ten cobblestone zamienimy na y, ceglane schody.
O, o, są pająki. Ty masz drewno? A nie, ja nie, nie chcę.
Ja mam miecz.
Ja też, gdzie jest ten yy, workbench? Mój oczywiście nie zabrałeś, nie wziąłeś, weź go tu gdzieś post.
Tu są.
Gdzie? O.
Tu, tu dwa postawiłem.
A, dobra, spoko.
Tak na wszelki wypadek, żeby były. O, zupkę mogę zrobić.
Dobra.
Zupka grzybowa, halucynki.
Głupi pająk. A, dobra.
Padł?
A, zabiłem go. Sko Rozpędziłem się i go...
Na górze jest.
Rachu ciachu.
Ciachu, ciachu, bum, cyk, cyk.
Trzeba jakieś wejście do kopalni zrobić. Poczekaj, zobaczę, ile mam miejsca jeszcze na dysku. A, mam jeszcze dziesięć giga nagrywania, spoko, spoko. Ty co tu kopiesz?
No, kuchnię!
A dobra, ty kop kuchnię, a ja dziś zrobię zejście w dół. A w ogóle... No, mm, gdzie tu?
Co?
Ja myślę, że zrobię tu wejście. Będziemy...
Kuchnia będzie pięć, nie, raz, dwa, sześć na pięć.
O, już... A, te...
Chociaż dobrze, że w ogóle mamy jakieś, jakieś pomysły tu, bo czasami naprawdę nie, nie wiadomo co robić. W pierwszy.
No, to na razie ten odcinek jest taki wstęp. Taki wstęp, tutaj sobie budujemy, tak?
Ciekawe, czy w ogóle będzie ich więcej.
Tak! Jestem chory, więc możemy grać. O.
Dopóki jesteś chory, to będą.
Ej, daj mi trochę te, daj mi yy, z dwa drewna, bo ja nie mam patyków, a mi się skończyło ten. Kilo się rozwalił kamienny, a drewniany jest do krzanu. Dobra, dobra, dzięki.
No, na razie jeden co zrobię. Mam nadzieję, że przynajmniej w tej kopalni coś będzie.
Najczęściej jest.
No co, można, ja raz kopałem, kopałem i się do niczego nie dokopałem.
Ale to ty. Nie ja.
Ile mam kopać w dół tak najlepiej?
Ale zależy, co chcesz ten.
No nie wiem, no.
To różnie. Czasami kop na boki, jeśli jak zobaczysz gravel, to przekop się, bo czasami za nim może być kopalnia.
A w, a w tej wersji są te kopalnie ludzi?
Ta, są. To właśnie w tej są, w innych nie było.
No to, a tam można znaleźć jakieś fajne rzeczy.
A, znaczy nie zawsze, ale najczęściej.
W poprzedniej mapie, jaka nam się wygenerowała, to ja widziałem ten miasto. Ale że mi się nie podobało, to zrobiliśmy inne mapy. Nową wygenerowałem mapę.
Ale tak naprawdę i tak byśmy tam nie, nie zamieszkali, bo to nudne, tak? Tam już masz dom, nic, nic nie musisz robić.
Ale mogli... Wiesz co, zrobimy sobie, to będzie jak spotkamy w miasto, to tak w następnym odcinku wysadzimy, zrobimy sobie ten T N T, zrobimy eksplozję.
T N T? A skąd? Ale skąd T N T mam wziąć?
No będziemy na creepery polować, a to już w następnym odcinku.
Jeśli w ogóle nam się uda polować na creepery.
Czemu nie? A Endermany też już są, nie? Czy to...
Tak, tutaj właśnie.
O Jezu.
Trochę nie ogarniasz wersji, co?
No już tyle tego jest, jak ja śledzę w internecie, że człowiek mi się nie chce tych piątek ściągać na razie. Poczekam, aż będzie wersja normalna. Gdzie ja zrobię...
Oryginalna już.
No. Dobra. Później tu schodkami będzie trzeba zrobić. Ale kuchnię możesz zrobić tak, jak ja zrobiłem wtedy na starym serwie, że dałem y, tego half stepy i białą wełnę i to fajnie wygląda, tak jak takie, wiesz. Taką podłogę możesz zrobić. Ja ten przetopię zaraz yy, na stone'a, bo ja mam sześćdziesiąt cztery.
Ej, dasz osiem e, drewna jeszcze? Czy nie masz?
Mam tylko trzy, mogę ci dać.
Szkielet! Idę z nim na walkę.
To idź.
Cześć, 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 cześć.
Pomóc ci?
Nie. Padł.
Oj, czekaj, kość wziąłem, masz, ja nie chcę jej. Ej, z kości, ile trzeba kości, żeby zrobić to białe coś, żeby te drzewa szybciej rosły?
E, mączkę kostną, to wystarczy jedna.
To zrób...
Jedna kość i...
To weź, po, później będziemy zbierać i za, posiejemy drzewa, żeby one nie musiały.
Kurde, idzie na mnie armia. Ząb dwa zombiaki, jeden szkielet.
No to idź ich zabij.
Ja sam na dwa zombiaki i jednego szkieleta, oczywiście.
Dasz radę.
Wątpię.
Dobra, idę.
Ty, ale jak zginiesz, to kicha. Zrobiłeś już łóżko?
Raz, zrobię sobie, ale nie mogę spawn pointa, dopóki ty nie będziesz spał, nie?
No dobra. Już. Gdzie ty jesteś?
A tam dzień już wstaje zaraz.
No to zaraz poszukamy.
Ja poszedłem jeszcze na chwilę po drewno.
Może tą kuchnię zrób. A, bo drewno ci jest potrzebne.
Nie, i bloków żelaznych, bo chcę śmieszną lodówkę zrobić. Pamiętasz, jak na tamtym serwie?
O, mam żelazo.
Ile?
Raz, dwa, trzy, cztery.
A ja widzę armię...
Sześć żelaza będę miał.
Dasz mi trzy?
No.
Każdy po kilofie.
Znaczy ja sobie chcę zrobić na ten. W, w wiaderko.
Kraty! Czy nie?
Nie, wiaderko na razie.
No to trzy wystarczą.
Już jest dzień?
Tak, już wstaję, tylko mnóstwo creeperów, na razie nie wyłaź.
No ja idę, czekaj, bo chcę... Czekaj, schowam...
Zombiaków też.
Schowałem mięso do lodówy. Czekaj.
Jakie lodówy?
No tam lodówki przecież, znaczy skrzynię to.
To nie są lodówki.
Aha.
E, tu ma być mini też magazyn taki.
Aha. Dobra.
Zobaczysz chociaż.
A właśnie, mam ci żelazo dać. Y, Tam w piecyku robi się na stone'a, nie? Żeby zrobić...
Żeby co zrobić?
No, podłogę tak jak ja ją zrobię.
Ej, biorę na razie dwa stone'a.
No. Masz ten.
Na razie tak zrobię lodówkę.
Trzymaj. Gdzie ty jesteś?
Tu.
Raz, dwa, trzy. Po co mi stone'a dajesz?
Nie wiem, co...
A dobra, ja sobie zaraz half stepy porobię. Co ja chciałem zrobić? O.
Ty się mnie pytasz?
Y, jeszcze jeden piecyk. Bo to trzeba walnąć do kuchni. W kuchni piecyki będą. Dwa koło siebie zrobię.
No to nie, tutaj walnij. Tu obok lodówki.
Tu? Dobra.
Tak.
To ja przytopię węg- ten żelazo. Wsadź żelazo do tego, żeby ci się przetopiło. Ja idę po ziarenkę.
A ty kłamco, jest osiem. A ty mi tylko trzy dajesz.
O, to źle policzyłem.
<laughs> Nie, dobra, trzy mi wystarczy.
No. A maturę z matmy zdałem.
<laughs>
No to...
A to ciekawe.
Dobra. A, a grzyby
Co?
pozbieramy i zrobimy hodowlę? Czy to lepiej niech one się tutaj robią?
Fajnie, żeby hodowlę, żebyśmy hodowlę jakąś mieli.